Dzień dobry, moi drodzy. Mam problem z definicją. Wypowiedź szerząca nienawiść. Takie uzasadnienie wystawiło YouTube, usuwając dziś nagranie z mojego kanału Mój Punkt Widzenia. Szerzenie nienawiści, czytamy w artykułach YouTube, jest w YouTube niedozwolone. Nie zezwalamy na publikowanie treści promujących przemoc lub nienawiść wobec osób lub grup ze względu na poniższe cechy, które zgodnie z zasadami YouTube wskazują na przynależność do grupy chronionej. Wiek, przynależność kastowa, niepełnosprawność, przynależność etniczna, tożsamość i ekspresja płciowa, narodowość, rasa, status imigranta, religia, płeć biologiczna, kulturowa, orientacja seksualna, bycie ofiarą brutalnego aktu przemocy lub osobą z nią spokrewnioną, status weterana. Nie znalazłam w moim nagraniu wyżej wymienionych cech. Może ktoś z Was to dostrzeże? To ja czuję się obecnie, jakby osobę pokrzywdzono. To mnie dyskryminuje się za poglądy i wyrażanie ich publicznie, co gwarantowane jest Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł 54 punkt 1. Każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. Oczywiście wysłałam odwołanie, które natychmiast zostało odrzucone. Posłuchajcie proszę, co mówiłam na tym usuniętym nagraniu ze stycznia 2023 roku. Dzień dobry, moi drodzy. Jakiś czas temu w rosyjskojęzycznym internecie natrafiłam na taki oto post. Gubernatorzy regionów przyjmujących uchodźców z Donbasu są zdziwieni ogromną różnicą w postrzeganiu rzeczywistości między osobami, które przyjechały z republik, a tymi, które mieszkały na Ukrainie. Ci pierwsi przyjeżdżają z wdzięcznością za to, że zostali ewakuowani i starają się jak najszybciej resocjalizować się. Proponują pomoc w każdy możliwy sposób, zatrudnić się, pomóc swoim rodakom, wolontariat w razie potrzeby. Wielu z nich przechodzi kursy pierwszej pomocy, aby z kompletem minimalnych umiejętności powrócić z powrotem do własnego kraju, aby pomagać wojownikom walczącym z nazizmem. W obozie ukraińskim sytuacja jest zupełnie inna. Tam znacznie częściej można spotkać ludzi, którzy czują, że coś im się należy. Większe mieszkanie, wyższe świadczenia socjalne, wygodniejsze łóżko. Wolontariusze i pracownicy miejscy początkowo powstrzymywali się, zrzucając winę za ich wygórowane wymagania na okropności przeżytych doświadczeń. Ale w jednym z regionów mieszkańcy od razu zorientowali się, jaka jest różnica między tymi ludźmi.
Podczas obiadu dla dzieci w jednej z kuchni duży pusty garnek spadł na podłogę i zagrzechotał. Dzieci, które pochodziły z Ługańskiej i Donieckiej republik, natychmiast upadły na podłogę, zakrywając rękami głowy. Niektórzy schowali się pod stołami i zaczęli uciekać od okien. Ich rówieśnicy, którzy mieszkali po ukraińskiej stronie linii kontaktowej, patrzyli na nich z przerażeniem. Według naocznych świadków, doświadczone życiem kucharki i wychowawczynie, które wyciągały dzieci z Donbasu spod stołów, tego dnia głośno płakały. Czy można było zapobiec tragedii, którą obserwujemy dziś za naszą wschodnią granicą? Tragedii, która nie rozpoczęła się 24 lutego 2022 roku, jak wmawiają media i miłościwie nam panujące, a która trwa od 2014 roku. Posłuchajcie słowa mieszkanki Donbasu. Gorzkie to słowa, ale prawdziwe.
Всем привет!
Cześć wszystkim!
Вот сталкиваешься
Wiecie, teraz coraz częściej spotykam się z komentarzami obywateli Ukrainy na temat bumerangów. To znaczy, że wspominają o jakimś bumerangu, że to wszystko do nas wróci.
Там
Przecież jesteś matką i temu podobne. A teraz chwileczkę, obywatele Ukrainy. Pamiętacie rok 2014? Weźmy Donieck, który jest milionowym miastem. Weźmy obok miasto Makiejewka. Jego populacja wynosiła wtedy około 400 tysięcy. I kiedy poleciały pierwsze samoloty, kiedy pierwsze myśliwce zaczęły bombardować Donieck, cywile zaczęli ginąć. Zaczęliśmy apelować do was, Ukraińców, w sieciach społecznościowych. Co wy robicie? Pomóżcie nam, abyście widzieli, że mamy wojnę. Chwileczkę, co nam mówiliście? U was nie ma wojny, jesteście w strefie ATO. Macie operację antyterrorystyczną, czyli terroryści zajęli Donieck i Ługańsk, a Ukraina z nimi znakomicie walczy. I od dawna nie ma tam cywilów, zostali ewakuowani.
Нас бомбят.
Mówiliśmy wam, jesteśmy tutaj, jesteśmy bombardowani. Nie, nie ma was tam, tam są tylko terroryści. Pamiętacie? Nawet dzwonili z ukraińskich banków na terytorium Donieckiej Republiki i prosili o spłatę kredytów zadłużeń.
И работники банка
Na to mieszkańcy mówili, nie możemy, u nas trwa wojna. A pracownicy banku powiedzieli, nie macie wojny, macie strefę ATO, antyterrorystycznej operacji. I oto teraz patrzysz w wasze sieci społecznościowe, gdzie piszecie 25. dzień wojny Ukrainy z Rosją.
Nie, koledzy, nie macie wojny, macie operację specjalną do walki z nazizmem na Ukrainie.
На Украине. Вот и все. У вас нет войны.
I to wszystko.
А теперь насчет бумеранга.
Nie macie wojny, co z wami jest?
Приятно?
A teraz odnośnie bumerangu.
Не кажется, что он к вам сейчас прилетел?
Dobrze tak jest? Czy nie wydaje się, że on do was teraz przyleciał?
Не кажется, что к вам сейчас прилетел?
I to jest prawda. Za 8 lat obywatele Ukrainy nic nie zrobili, aby sprzeciwić się zabijaniu rodaków na wschodzie kraju. Żyli sobie spokojnie, pracowali, wzbogacali się, jeździli po świecie, zajmowali się własnym życiem. To nic nie robienie doprowadziło do tego, co dziś oglądamy. Jak to się mówi, jedyną rzeczą potrzebną złu do zwycięstwa jest bierność dobrych ludzi. Albo zło zwycięża, gdy dobrzy ludzie nic nie robią. I oto skutek. 14 stycznia 2023 roku w Kijowie zaplanowany jest marsz i miting na rzecz jeńców i osób zaginionych bez wieści, nazywany też Majdanem Wdów. Wdowy w internecie piszą, że przyszła pora, aby dowódcy odpowiedzieli za to, co dzieje się na Ukrainie. Przyszła pora. Cóż, nieco za późno. Życie ich bliskim to już nie przywróci, ale może uchronić kolejne życie Ukraińców. Kochani, mądrzy ludzie uczą się na błędach innych, aby nie uczestniczyć w podobnym marszu wdów w Polsce. Zbierzmy się na pokojowym marszu To nie nasza wojna, który odbędzie się 21 stycznia w Warszawie. Mamy jeszcze czas, aby zapobiec nieszczęściu. Pozdrawiam myślących.